Cześć! Witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia, tym tu się nie przejmujcie. Ogólnie to już zjadłam śniadanie, a właściwie dopiero wypiłam kawę i jest już trzynasta. Ja nie wiem, bo wie, ja nie wiem jak to się dzieje, bo ja dalej nie ogarniam. Ja wczoraj specjalnie poszłam wcześniej spać. Dobra, wcześniej, no pierwsza trzydzieści. Ale no, uwierzcie mi, wcześniej chodziłam jeszcze później, bo jakby moja... Podczas tej kwarantanny mój dzień stawał się bardziej nocą niż dniem, można tak to powiedzieć, bo już chodziłam spać trzecia trzydzieści, trzecia, no jeszcze do czwartej nie dobiłam podczas tej kwarantanny i ogólnie to nie chciałabym dobić, bo to już trzecia dla mnie to już moim zdaniem jest tak, wiecie, już praktycznie, że już dawno powinnam spać. Zazwyczaj jak siedzę gdzieś mega długo, to zdarzało mi się posiedzieć do drugiej, drugiej trzydzieści, bo nie chciałam dobijać już do tej trzeciej, ale jak już dobiłam do wpół do czwartej, to jest jakaś masakra. <laughs> Ja naprawdę, ja nie wiem jak to się dzieje. Seriale są bardzo wciągające, chociaż ostatnio nie mam za bardzo co oglądać, ale niby mam, no to też jest taka kwestia mojego narzekania podczas tej kwarantanny, że niby nie mam, ale zawsze się jednak coś znajdzie, tylko po prostu trzeba się w to wciągnąć. Wiecie, jest trzynasta i ogólnie taki jest plan dnia, bo dzisiaj miałam zamiar, wiecie, Monday, w sensie poniedziałek, motywacja sto procent, tu ćwiczonka, tutaj nagrywki i w ogóle mam zamiar w końcu się wziąć do roboty, w ogóle w piątek mam sprawdzian! No i wracam do regularnych treningów, wracam do nauki znowu i w-, skończmy już ten licencjat, no nie? <laughs> Bo już naprawdę dosłownie zostało mi, zostało mi, <laughs> została mi taka rzecz, że powinnam po prostu yy, skończyć, przeczytać to jeszcze raz i sprze-, sprawdzić, czy nie ma jakichś błędów. Naprawdę, dosłownie coś takiego mi zostało i ja nie mogę się za to zabrać, znaczy już się za to zabrałam i ostatnio jak siedziałam troszeczkę, to y, chyba dwadzieścia pięć stron przeczytałam i tak, wiecie, zaznaczyłam, co muszę poprawić i jakie skróty muszę rozwinąć, bo jeszcze trzeba skrótowce porozwijać, a ja zapomniałam o tym, że jakieś skróty mam, bo starałam się nie dawać skrótów do licencjatu, żeby nie robić tego rozdziału, ale jednak okazało się, że dawałam te skróty, bo już, uwierzcie mi, ja ten rozdział pierwszy, ten najdłuższy praktycznie, prawie najdłuższy, to pisałam... Kiedy ja to pisałam? W grudniu i ja już nawet nie pamiętałam, co ja tam mam w tym rozdziale, naprawdę. I tak przeczytałam to wszystko i patrzę, jednak rzeczywiście mam te skróty, to muszę dodać skrótowce. I w ogóle mega się rozgadałam, <laughs> jak widzę, więc e, chciałabym zapowiedzieć, że dzisiaj będę nagrywać e, takie filmiki, gdzie takie pogadankowe mocno, więc myślę, że podoba, spodoba Wam się taki format, mam nadzieję przynajmniej, i będzie Wam się miło oglądało, bo w sumie tak brakuje mi takiego, że mogę sobie porozmawiać tak, wiecie, na luziku. Nie mam takiej serii właśnie na kanale, że tak na spokojnie sobie pogadać. Więc wymyśliłam takie pogadankowe i kilka rad, wiecie, ta stara seria kilka rad odżyje.
I to też jest taka pogadankowa seria, ale też jest fajna i lubię właśnie tak sobie gadać. Dobra, idę się ogarnąć. Znaczy tak, idę zrobić tą tabatę i potem yy, nagrywki będą. W sensie pomaluję się i będę nagrywać dla Was właśnie te pogadankowe filmiki. Mam nadzieję, że ten format Wam się spodoba. Jeśli macie jakieś pytania i ogólnie tematy, o których mogłabym nagrywać w tych pogadankach, piszcie w komentarzu. Zachęcam, zachęcam. Jest już Was prawie siedemset, na pewno ktoś to usłyszy i odpisze. <laughs> Wow, dziękuję w ogóle za te siedemset. Znaczy chyba jest sześćset dziewięćdziesiąt osiem, ale już dziękuję za siedemset. Dobra, do roboty. Widzicie moją twarz? To jest dowód na to, że dawno nie robiłam cardio. <laughs> Moja wytrzymałość podczas cardio. dwadzieścia pięć minut wytrzymałam. dwadzieścia pięć minut hip-hopu, taka tabata hip-hopowa z Pop Sugar. I ogólnie była mega, mega mi się podobała, bo jak wiecie, albo nie wiecie, kocham hip-hop, kiedyś tańczyłam i zawsze marzę o tym, żeby do tego wrócić, tylko po prostu, wiecie, inne zajęcia, inne studia. Ja mam bardzo dużo zainteresowań i ciężko mi poświęcić się jakby całkowicie jednemu z nich. O Jezu. No ja wiem, że to jest ogólnie złe, żeby się, że mam tak, wiecie, dużo wszystkiego, bo czasami jak człowiek właśnie ma tego dużo wszystkiego, wszystkiego liźnie po trochu i nie zrobi tak naprawdę nic. Ale ja ogólnie staram się w swoim życiu jednak żyć tym mottem, że rób to, co pragniesz, kochaj to, co robisz i jednak jak pragnę robić wiele rzeczy, to będę je robić i będę je kochać nadal, nawet jak będą zrobione na pół gwizdka. <laughs> Dobra, nie, ja nie wiem, co ja w ogóle plotę, ale endorfinki mocne. dwadzieścia pięć minut. Nie mam żadnego zegarka, nie mam pojęcia, ile kalorii spaliłam, ale popatrzcie na moją twarz. Czy to nie jest wystarczający dowód, żeby się wziąć coś za siebie? Dawno nie miałam takiego treningu, takiego mocnego treningu cardio, zazwyczaj jednak ten trening siłowy ostatnio preferowałam. No i wróciłam troszeczkę do cardio teraz. Na wieczór planuję jeszcze więcej jakby potrenować, możliwe coś siłowo. I oczywiście brzuch, bo standardowo biorę udział w wyzwaniu Tyramy z S B N, no i tam, wiecie, codziennie robię brzuch, żeby jakoś ładnie wyglądała forma do lata. I rozciąganko, tak, rozciąganko. Widzicie, za dużo rzeczy mam, czasami nie daję rady wszystkiego naraz zrobić, ale jeśli się to fajnie rozdzieli, że na początku dnia zrobi się coś, a na koniec dnia zrobi się coś, to jest naprawdę fajnie. Czy zastanawialiście się kiedyś, co jest bardziej czerwone od pomidora? Ja. <laughs> To... <laughs> Witajcie w kąciku make-upu! Ogólnie bardzo Wam to wszystko przyspieszę, ponieważ zobaczyłam, która jest godzinka, już Wam mówię. Eee, czternasta trzynaście, o piętnastej wraca mój tato. Jeśli się nie zdążę do czternastej trzydzieści, to nie zdążę Wam nagrać filmiku, więc będzie taki szybki tutorial. Psiu.
Żeby się szybko wyrobić, bo później jak już mój tato przyjdzie, zacznie się robić hałas i już, już po nagrywaniu filmiku, więc pospieszę się jak najszybciej, żeby Wam nagrać coś na ten tydzień, no bo w końcu mamy poniedziałek, a poniedziałki to dobry moment na lepszy start, żeby nie robić niczego połowicznie, tylko całkowicie. Uuu! Nie no, po prostu mam dużo energii i motywacji, żeby po prostu się wziąć za wszystko. Więc trzymajcie kciuczki. Wyrobiłam się! A tak się prezentuje moja dzisiejsza stylóweczka. Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. Kochani, dzisiaj się dowiedziałam, że w piątek mam kolosa z P O Z, czyli podstawowej opieki zdrowotnej, i właśnie się uczę o teorii Doroty Orem, gdzie pielęgniarka powinna nauczyć ucznia samooceny, samoopieki i samopielęgnacji, i właśnie to sobie tutaj ładnie rozpisuję. Jak widzicie, zawsze moim mottem są kolorowe notatki, więc działam sobie właśnie. Hejka kochani, wybaczcie, że tak zza biurka, ale no niestety musiałam tak nagrać. Obecnie na tym filmiku widzicie, jak sprzątam, a dokładniej myję okna na Wielkanoc. Ja zdaję sobie sprawę, że ten filmik jest troszeczkę starszy i po prostu pokazuję Wam zaległości, które robiłam podczas kwarantanny. Między innymi to też będzie ciasto, które będę później robić, tam Wam pokażę, a także jakieś takie ćwiczenia, które robiłam podczas kwarantanny. No po prostu Pokazuję Wam to, co po prostu robiłam. Dekorowałam pokój, przestawiałam, nagrywałam filmy. Takie standardowe rzeczy, takie na pamiątkę, takie zaległe. No i tyle w sumie. Ogólnie to przy gotowaniu nie pokazuję Wam zbytnio siebie, niestety, ale zazwyczaj robię to w piżamie, można tak powiedzieć, i po prostu przez to, że jestem w piżamie, to tak średnio chcę pokazywać. Eee, no tak bywa czasami, że na tej kwarantannie tylko siedzę w piżamie <laughs> prawie cały dzień, ale to jest najwygodniejsze ubranie świata. No i co? Jeśli chodzi o ten, o to ciasto marchewkowe, to przepis podpatrzyłam, jak jeszcze byłam w Grecji w dwa tysiące osiemnastym roku na wakacjach i tam było takie przepyszne ciasto i ja przez cały tydzień pobytu tam zastanawiałam się, co to jest za ciasto. I rok temu na Halloween w końcu na to wpadłam, że to mogło być ciasto marchewkowe rzeczywiście. I po prostu zrobiłam już wtedy na Halloween. Jeśli nie widzieliście odcineczka, to zachęcam. No i dzisiaj robię tylko po prostu większą wersję tego ciasta halloweenowego. Także zapraszam. I tak się prezentuje nasze ciasto, które zaraz będę wykładać na blachę. Syf jak zawsze, czyli znaczy, że było pieczone albo gotowane, robione. Zaraz to wyrzucę na blachę. Przepis w opisie. Tak więc ciasto się prezentuje tak. I ląduje do piekarnika. To jest mój patent, jak mam za dużą blaszkę, a za mało ciasta. <laughs> Czekajcie, muszę poprawić. Okej, no i już jest czyściutko, ciasto w piekarniku. Marcheweczka i pietruszeczka na sałateczkę się, <laughs> ile zdrownień już gotuje. Babeczka i czyściutko. I gitarka. czterdzieści pięć, czterdzieści pięć minut później. Ej, ciasto marchewkowe. Okej, ciasta się najadłam. Nie no, żartuję, spróbowałam tylko jeden kawałek, więc wyszło mega, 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 mega dobre. Więc e, polecam z tego przepisu, co w opisie Wam podałam. Ciasto marchewkowe wychodzi przepyszne, a ja już jestem przebrana na trening, więc czas e, spalić to ciasto.
Także dzisiejszy sprzęt to będzie sześć kilo tego żelastwa, najmocniejsza guma, jaką posiadam. I tutaj jest dziesięć, dwadzieścia, prawie dwadzieścia dwa kilo. Także biorę się do pracy. Będę robiła jeszcze brzuszek, codziennie robię brzuszek i codziennie też robię to cardio, które miałam robić już z Agaciastą wcześniej. Yy, ono polega na pie-, minimum piętnastu minutach jakiegoś tańca, bo niestety nie mam rowerka, nie można wychodzić z domu. Tak więc wymyśliłam sobie, że moje cardio będzie polegało na tańcu, a właściwie na hip-hopie, ponieważ kiedyś tańczyłam hip-hop, bardzo to lubię, czasami naprawdę za tym tęsknię, więc, e, odtwarzam sobie stare układy albo wpuszczam jakieś filmiki na YouTubie i z tym po prostu ćwiczę, tańczę minimum piętnaście minut dziennie. Widziałam, że Kaja S B N też dodała, żeby, e, też dodała, żeby dziesięć minut cardio dziennie robić. Ja już to robiłam, więc dla mnie to nic nowego. I właśnie dołączyłam się jakiś tydzień temu do wyzwania z Kają S B N, żeby tyrać brzuszek. Także też zachęcam, tutaj macie ten hashtag, e, możecie wejść do niej na Insta i zobaczyć, o co chodzi. Ja codziennie także dodaję swoją relację, e, z zaliczonego dnia, także zachęcam, po prostu zachęcam jak najbardziej. E, siedzimy teraz w domu i tak nie ma co robić, więc biorę się już do roboty, bo no. A ze mną będzie ćwiczyła Britney Spears. <laughs> Okej, dobra, hejka. Jest taka ładna pogoda, że tak dobrze się ćwiczy, serio. Jakoś, kurde, mam tyle energii. Nie wiem, czy to dlatego, że kawę wypiłam przed treningiem, ale właśnie skończyłam mój trening, jeśli chodzi o noszenie żelastwa. Teraz przechodzimy do tyramy z S B N, potem przechodzimy do cardio i wieczorem rozciąganie z Kasią Bielecką, także jest co robić jeszcze. Uff.